Hej, tutaj Claire i dzisiaj chciałabym z wami porozmawiać o takim jednym temacie. A chodzi mi bardziej o Natalka podłoga Vocaloid, czy tam Vocaloid. A więc kiedyś miała konto Futi podłoga Hates podłoga Everyone, no i zbanowali jej za proshipy, potem miała Kiwielop, też jej zbanowali, potem Futilol coś tam, też jej zbanowali i teraz znowu powróciła. Jeśli to oglądasz, to dzięki za zepsucie mi miesiąca Futi. No to tak. O co z nią chodzi? No dalej proshipuję, bardziej wo-, małpa Vocaloid Kiarę, no i Zofię. Możecie u niej w komentarzach to zobaczyć, że ludziom się to nie podoba, bo Miku i Zofia to są tylko B F F. No i ona teraz kradnie sobie bez pytania filmy. No, niech ona sobie ku... Sorry za przekleństwo. Wyobrazi, że pracuje pi-, pierdolone dwie, trzy godziny nad filmem tylko po to, żeby ktoś sobie go ukradł. Nawet Lole-, Lolelio się nawet powiedział, że pra-, pracował nad jedną animacją kilka godzin i ona sobie wzięła ten jego film. Niemiły, trochę niemiłe. Trochę. Bardzo niemiłe to, co zrobiła. Ona... No serio. Weź... Może jeszcze będzie udawać, że ma depresję. Albo będzie proshipować mnie z My Besties. Już mnie shipowała z innymi. A jak będzie prosić mnie z kolejną bestii, to <sighs> się załamie. Dobra. No, nie pokażę jej filmów, because nie chciało i mi się ich pobierać, ale może ją w opisie filmu oznaczę, to będziecie mogli ją zreportować. I kopi... No i tutaj tam kopiuję. Ukradła już kilka filmów i myślała, że każdy ją lubi. Dobra, to tyle, because I'm lazy. Bye bye.